To jest przełączony ekran.
4, 5.
Wykadruj ładnie obraz, bo krzywo jest.
Teraz ten działa.
I krzywo jest aparat jeszcze, delikatnie go.
Aparat głowicy ustaw.
O, o, o. Pięknie, elegancko. Co ten stół taki upierdolony?
Dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj jest nietypowa sytuacja, ponieważ postanowiłem postawić Waldka z drugiej strony kamery i przeprowadzić z nim wywiad na temat jego osoby, bo zawsze to jest tak, że Waldek nas przepytuje też innych ludzi.
To się jeszcze okaże, jak to będzie zrobione.
Tak, no
Powiedz, Sławku, od kiedy prowadzisz swój kanał?
dokładnie, Waldek właśnie obiecał mi, że będzie chciał przechwycić ten wywiad, ale nie damy się. Jeżeli w tym momencie mógłbyś wybierać, to jaki temat byś na YouTubie prowadził, jaki kanał tematyczny?
Pytasz mnie, jakbym nie prowadził żadnego kanału wcześniej?
Tak, czyli masz jakby możliwość uzyskania kanału, który ma milion subskrybentów, bardzo popularny.
Znaczy powiem tak.
Jaki byś wybrał tematykę? Co ci na sercu leży?
Powiem ci tak. To jest tak. Ja kiedyś zawsze chciałem prowadzić kanał. W ogóle inny. To miało być rozrywkowe, to miało być takie, wiesz, muzyka, tego typu rzeczy, nie? Przypadek sprawił, że się zająłem opowiadaniem o pompach ciepła i fotowoltaice, bo po prostu było tak, że jak sam zakładałem, to wszyscy mówili, że to nie ma prawa działać. I że to w ogóle nie będzie grzało, nie będzie, wiesz, o pompie ciepła i o fotowoltaice też, że fotowoltaika na pewno nic mi nie da, w ogóle absolutnie, a pompa ciepła nie będzie grzała.
Mówisz o pompie ciepła.
I tak zaczęło się od tego, że wrzuciłem pierwszy filmik pokazujący, że to ma sens, że to się zaczyna spinać, żeby po prostu innym powiedzieć o tym, że
Ale na nowym kanale. Otworzyłeś nowy kanał całkiem, bo miałeś kanały muzyczne wcześniej.
tak. Tak. No, otworzyłem sobie taki nowy kanał, mówię, tylko pokażę, że wiesz, że wszystko jest w porządku. Tam pierwszy jakiś film był pokazujący defrost pompy ciepła, później jeden z następnych to był taki mówiący o tym, jak ta fotowoltaika, czy ona ma sens, czy to się pokrywa, ile produkuje i tak dalej, i tak dalej.
Czyli na złość sąsiadom. Sąsiedzi mówili.
Nie, nie na złość. To nie miało być na złość. To miało być po to, że jak gdziekolwiek się chciałem czegoś dopytać, na jakiejkolwiek grupie, to jak zadawałem pytania takie proste, typu czy ma to sens, czy cokolwiek, to było albo ktoś się od razu obrażał, że wiesz, że a co ty nie wiesz, tego, wiesz o co chodzi, no nie?
Mhm.
I w ten sposób najpierw powstała grupa na Facebooku, bo w ogóle grupa na Facebooku była pierwsza. Ta moja grupa, która tam jest, pompa ciepła, fotowoltaika, użytkownicy i porady. I ona powstała jako pierwsza, ale mówię, dobra, no jakoś muszę pokazać filmikiem, żeby tak zaciekawić ludzi. I tak zaczęło to wszystko jakoś iść i się rozkręciło do takich rozmiarów, że teraz jest Teraz to już powiem tak, nie dość tego, że fajnie możemy przekazywać przez te live'y, czy przez te spotkania z różnymi ciekawymi ludźmi, bo i tutaj zaapeluję sobie, dobra? U Ciebie na kanale, bo chcę pokazywać ludzi, którzy mają coś fajnego do pokazania, czyli jakieś fajne, wiesz, instalacje. Jest ich mnóstwo w Polsce, jest ich bardzo dużo, tylko oni się jakoś sami nie pokażą, no nie? I tutaj mam taki apel mały, że jeżeli chcecie, macie coś fajnego do pokazania, to się po prostu odezwijcie, napiszcie jakiegoś maila, cokolwiek, żeby po prostu był jakiś taki punkt zaczepienia, bo ja chętnie pojadę i pokażę. Będzie dużo fajnych, ciekawych treści, które ludzie, inaczej, fajnych instalacji i przy okazji fajnych treści, żeby pokazać co i jak.
Bo ty dużo jeździsz po Polsce, właśnie odwiedzasz tych ludzi, pokazujesz ich <clears throat> rzeczy.
Oj, bardzo ostatnio.
I co jest takim twoim ulubioną częścią twojego kanału? Właśnie to jeżdżenie po ludziach, targi, czy robienie czegoś takiego na miejscu, jakieś montaże urządzeń nowych, czy fabryki.
Oczywiście, że tak. Wiesz co? Najbardziej, najbardziej, najbardziej lubię te rzeczy właśnie, jak pojadę gdzieś i jadę na przykład do, nie wiem, jednego z widzów i on mówi, wiesz co, bo mam tam magazyn energii, taki duży tracker, ja do niego przyjeżdżam, a się okazuje, że tak, magazyn energii z samochodu elektrycznego, tracker 62 metry kwadratowe, 10 kilowatopików, sam wykonał, to tutaj, wiesz, jakieś tarcze hamulcowe hamują, no po prostu cuda nie widzę. Jeszcze opowiada mi historię życia, której niestety nie zobaczycie na kanale, bo pewnych rzeczy... Inaczej, przekonałem go do tego, żeby nie chciał opowiadać tego, co chce opowiedzieć, bo pewnych rzeczy lepiej nie mówić, bo jak się je powie, to ktoś się może tobą zainteresować i być może to nie jest dobre, ale okazuje się, że
Czyli cenzurujesz swoich rozmówców.
nie cenzuruję, tylko doradziłem mu, że to, co chce powiedzieć, nie jest do końca dobre, żeby mówił. Pewnych rzeczy nie wolno mówić, <laughs> zresztą my też, powiem ci, ty też nieraz za dużo mówisz pewnych rzeczy i później się okazuje, że nam się wydaje, że na przykład energetyka nas nie ogląda, a energetyka nas bardzo dobrze ogląda, nasze kanały i nieraz mówimy pewne rzeczy, a później się okazuje, że coś, co było niemożliwe, staje się prawdą, no nie? Więc też trzeba uważać. Nieraz nawet na live mówią nam, że słuchajcie, wy nie mówcie takich rzeczy, nie podpowiadajcie im, bo jak im podpowiecie, to oni na to wpadną i to zrobią, no nie? I w taki to sposób na przykład, ja nie mówię, że to przez nas, czy dzięki nam, czy w ogóle, ale chociażby nowe zasady netbillingu, no to też nie były super fajne, a to było takie nagłaśniane z różnych stron, nie?
No ale jeżeli chodzi o netbilling, czy tam netmetering, byłeś pierwszym youtuberem, który o tym powiedział, że będzie zmiana od 1 kwietnia 2022.
O czym? Nie, to ty powiedziałeś. Ty to powiedziałeś, on to.
No to byłeś pierwszym, który o tym głośno powiedział, tak bardzo mocno i wyraziście na kanale. I potem zrobił się szum wokół tego tematu. I potem nam władza obiecała, że dobra, w takim razie my nie będziemy tego wprowadzać. Pamiętasz ten moment?
Pamiętam. Pamiętam.
Nie, i takie było, że we wrześniu powiedziano, dobrze, faktycznie jest.
Tak. Nie, tego nie będzie, to w ogóle nie.
Tak.
I teraz, i to jest też fajnie, że to przytoczyłeś faktycznie, że tak trochę było, że no, nie wiem, czy to ja byłem pierwszy, czy Sławek był pierwszy, to nie ma znaczenia.
Ale faktycznie tak było i wszyscy mówią, nie, to nie wejdzie. A teraz na przykład wszyscy mówią, no co ty, w ogródkach działkowych nie będzie można posiać własnej marcheweczki, to nie wejdzie.
Pomidorów.
No gdzie tam? No przecież to nie ma takiej możliwości. Czuję, że wejdzie.
Pamiętasz, jak mówiono, że będą kurczaki liczone, kury liczone? Niemożliwe, jak?
No gdzie, no jak?
Tak. Krowie na ucho to założyć chipsa?
Nie.
Nie, nie.
No, dlatego...
No świat jest taki, jaki jest, prawda? Żyjemy w tym świecie. Część rzeczy okazuje się po kilkuset latach, że była okej, mądrze prowadzona. Część rzeczy bez sensu.
Nie, pewnie wszystko ma jakiś swój sens, bo ten net billing też być może ma jakiś swój sens, no bo powiedz, a to tobie zadam pytanie, no ja lubię przejąć inicjatywę. No powiedz szczerze, czy net metering był uczciwym systemem, czy nie?
Ale zależy, co jest uczciwym systemem.
Nie, no czy to było takie uczciwe dla każdego?
A czy 500 plus jest uczciwym systemem?
No właśnie, dlatego
Ja nie dostawałem nigdy. Mam dwójkę dzieci. Niedawno się skończyły dzieci uczyć. Jedno dziecko skończyło się niedawno uczyć, drugie się jeszcze uczy. I nigdy nie dostałem 500 plus.
net metering, on nie był taki do końca uczciwy dla zakładów energetycznych.
Tak, tylko że jeżeli zakłady energetyczne mają opóźnienia, jeżeli instalacja energetyczna jest na latach 50. zakończona w Polsce, jest słaba, jeżeli nagle my, obywatele, bo przecież Polska to jest nasz kraj.
Mhm. Mhm.
My stanowimy ten kraj. My stanowimy, wybieramy władzę to.
No jasne, tylko
I nagle my, obywatele, postanawiamy za własne pieniądze budować rozproszoną energetykę, każdy we własnym domu, żeby nie było centralnych elektrowni, które nie są w stanie dostarczać energii, na przykład na Podkarpacie, bo tu są słabe linie przesyłowe i brakuje tej energii. Zaczyna coraz więcej obywateli inwestować w klimatyzację, w jakieś takie źródła energii, które potrzebują w gorące, upalne dni brać tą energię.
dużo energii.
Przecież był kryzys. Za czasów pierwszych rządów Tuska mieliśmy 20 stopień zasilania latem, kiedy zabrakło energii z powodu tego, że społeczeństwo było bogate, miało klimatyzację, włączało ją, ale nie było prądu. W związku z tym my zaczęliśmy to robić, montować fotowoltaikę, dostarczać energię sobie i dwóm, trzem sąsiadom wkoło nas. Nie więcej, bo przecież te 6 kilowatów, co my eksportujemy w godzinach szczytu, to jest niedużo tak naprawdę.
Mega.
I państwo powinno powiedzieć, o super, obywatel pomaga.
Mhm.
Oby fajnie, na przykład sąsiedzkie podwózki. Bardzo popularne w USA, żeby no, ludzie chcieli swoim samochodem podwozić też sąsiada do pracy. No dzięki temu w jednym aucie jedą 3-4 osoby i też w Polsce byłoby wprowadzony podatek od tego. Powiedziano, o, ty zyskujesz, sąsiad zyskuje, tak nie może być, będzie stała policja, będą fotoradary robiły zdjęcia, jeżeli jedzie więcej osób niż jedna, a nie z rodziny, to trzeba będzie PIT 85 oddawać i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I to samo zrobiono z energetyką.
Mówi, dlaczego ty masz mieć za darmo energię? Jak za darmo? Jeżeli ja 45 tysięcy złotych wydałem na energię, to ona nie jest za darmo.
No spoko, tylko bardziej chodzi o to, że jeżeli my wysyłamy na starych zasadach net meteringu, wysyłamy tą energię i jest słońce, no wiem, być może sąsiadowi, a być może w niektórych miejscach nie.
Sąsiadowi. No,
Ale w tym samym czasie energetyka musi mieć gotowość energii, tak?
a powstały ogromne farmy fotowoltaiczne, nie obywatelskie, nie domowe, tylko powstały ogromne farmy energetyczne, powstały farmy wiatraków i one produkują tą nadwyżkę energii, która blokuje Polskę.
No ale oni to jest...
Nie my, my nie, my obywatele produkujemy tak mało energii w sumie, że ona zniknie w tej sieci.
Czyli oszukują nas?
My, obywatelska energetyka nie stanowi problemu.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli na jednej ulicy wszyscy mają panele fotowoltaiczne, wszyscy, wszyscy, i nie ma jak tej energii odebrać przez nich, to też powinna ona wejść przez transformator, bo transformator działa zawsze dwustronnie, to nie jest jednostronne urządzenie, tylko dwustronne, powinna wejść do sieci średniego napięcia, a tą siecią średniego napięcia rozproszyć się po większej okolicy.
Mhm. Dalej. Okej.
Chcemy budować elektrownie atomowe, przecież nie jedną, tylko kilka elektrowni atomowych, bo nam brakuje energii.
No dobra, nie to, żebym chciał stanąć po stronie energetyki, tylko bardziej chodzi o to, że chciałbym, żeby to było takie zrozumiałe. A i zobaczę, że będą komentarze, że nie masz racji, to co mówiłeś.
Na tym polega właśnie demokracja, że każdy ma mieć prawo do własnego zdania i każdy ma prawo pisać komentarz, jeżeli nie obraża innych, typu głupi jesteś, do tego, co uważam. Naprawdę ja czy ty nie jesteśmy nieomylni. Mamy swoje zdania, swoje opinie, one się zmieniają. Niedawno było tak, że ja myślałem, że mamy niskonapięciowe akumulatory są, magazyny energii są trochę gorsze od wysokonapięciowych. Dzisiaj Marcin Kontek powiedział odwrotnie.
Mhm. O tym mi tutaj nie opowiadaj, bo to będzie właśnie temat, który będzie na moim kanale z tobą, bo ja mam tutaj pewne do ciebie pytania na temat magazynów energii i do tego bym chciał tutaj zaprosić przy okazji, jak już tutaj jestem.
Zaczynałeś od wideofilmowania.
Mhm.
To była twoja taki sposób na zarabianie pieniędzy. Czy ten...
Dalej tak jest jeszcze.
Tak, ale w mniejszym stopniu, bo masz mniej czasu, teraz bardziej właśnie jeździsz jako youtuber.
Jasne. Mhm.
Powiedz mi, czy te cechy filmowca pomogły ci w zawodzie youtubera?
Pewnie, że tak. Pewnie, że tak. No to jest, wiesz, po pierwsze chociażby to, że ten znajomość sprzętu, jakieś takie chociaż trochę podejście do jakichś takich, bo reżyserowanych tematów, tak, no to zawsze jest jakimś tam...
Reżyserujesz ślub? Chyba nie.
Nie, szczerze? Trochę tak. Może inaczej, może nie reżyserujemy ślubu, tylko bardziej mówimy, co oni mają wykonać, żebyśmy my wiedzieli, co chcemy zobaczyć.
Ale ustawiasz księdza, mówisz, proszę księdza, proszę w ten sposób zrobić, nie w ten, bo to będzie źle w kamerze wyglądało.
Ale rzeczywiście, no, wielokrotnie. Mhm. Nie, no tak aż nie jest. Nieraz bywa tak, że ksiądz nas ustawia, gdzie mamy stanąć, ale nieraz bywa tak, że on się zapyta, <laughs> jak ma stanąć, żeby było dobrze, więc...
Jak zacząłeś przygodę z YouTube'em, Bo będąc filmowcem, jakiś sprzęt dokupowałeś? Musiałeś zainwestować w coś więcej?
Nie. Słuchaj, zastanawiam się nad sprzedażą pewnego sprzętu, a nie dokupowaniem, bo już... No dobra, może jakieś GoPro, bo było mi potrzebne, ale tak to nie, raczej sprzętu to mamy tyle, że można byłoby kilka kanałów robić na raz.
Jaki najbardziej kanał podziwiasz na YouTubie polskim?
No, panele fotowoltaiczne.
Ale taki niezwiązany z branżą naszą.
Żeby był, w sensie rozwój i w ogóle.
Podoba ci się ich idea, pomysł? Mówisz,
No to wiesz, który przecież, po co tutaj dużo gadać.
może zmieniło ci się coś w ciągu tych 10 lat?
Nie, znaczy zmieniło mi się, bo prowadzący przeszedł z kanału do kanału, nie? Nie, no kanał Zero to jest taki fajny kanał, który faktycznie widać tam potencjał i dzieje się ostro, nie? No mają po prostu rozmach niesamowity i to będzie, coś czuję, że to będzie tak, że telewizja będzie miała zdecydowanie mniejsze znaczenie jak internet.
Już teraz ma.
Tak powoli już tak jest. No wiesz, jeszcze jednak telewizja to jest nadal jeszcze tak przez niektórych traktowana, że to jest telewizja, no nie?
No ale w śniadaniowej telewizji byłeś dwa razy i co, dzięki temu byłeś bardziej rozpoznawalny?
Nic.
Nikt nie zauważył, prawda?
Nic zupełnie. Nawet subskrypcja nie doleciała. Przepraszam, odleciały, ale to bo dlatego, że byłem za innych czasów w telewizji, nie?
No byłeś na trzech innych kanałach telewizyjnych, informacyjnych też takich.
No akurat po tym rozpoznawalność jest. Zawsze. Za każdym razem, gdzie nie pójdę, to jest pytanie, a co tam z tymi z Wrocławia?
Czyli tutaj jednak to działa.
To zadziałało. Czyli jakby co, jeśli byś chciał mieć na przykład bardzo dużą rozpoznawalność, nie? To musisz się wplątać w jakąś aferę. Chociaż ty byłeś wplątany w sumie w aferę. Nie pytają ciebie o...
Bo ja dlatego nie chodzę w zielonym ubraniu tego czasu.
<laughs> Od tego czasu już nie chodzisz w zielony, tak?
Tak.
No właśnie o to chodzi.
A ty masz cały czas tą swoją koszulkę.
No, ale powiem ci, że ja nie wiem, ja wtedy byłem w zielonej też. I że nie wyszczupla, to nie, w sumie nie wiem, do kogo to wtedy było, chociaż ty teraz schudłeś, to może to jednak, no ja już nieważne, no. No, ale fakt jest faktem, że nie.
Ale nie wyszczupla. Ale nie wyszczupla i to o tym wiemy.
To jakby mamy świadomość tego, nie?
Dokładnie. Pomaga ci rodzina w prowadzeniu kanału?
No pewnie, że tak.
To najbardziej?
Kto najbardziej pomaga?
W rodzinie.
Zależy, co przez to rozumiesz.
No nie mówię o wychowaniu dzieci w wolnym czasie, ale po prostu jak robisz kanał, nie wiem, filmowanie, jakieś doradztwo, montaż.
Nie no, każdy po trochu coś tam pomaga, wiesz. No, zawsze idę do żony się doradzić. Jak ona mówi, że ta miniaturka jest dobra, to biorę tą drugą, nie?
W ten sposób.
Tak, ale działa.
No dlatego masz 99% widowni męskiej, a nie żeńskiej.
Nie, właśnie, że nie. Mam 15% widowni żeńskiej, ale to prawdopodobnie też jest męska, tylko korzystają z kanału.
Z komórek żony.
Dokładnie, tak może być. A u ciebie jak jest? Ile u ciebie jest?
95% mężczyzn.
Co ty gadasz?
No, ja mam bardzo męską.
No widzisz.
Wiesz, ja robię techniczny kanał, bardziej taki nie gadam, nie pokazuję się.
Tylko właśnie techniczne, a widocznie techniczne kanały na komórkach się nie da oglądać żon, bo za mały ekran i trzeba na komputerach, to już są zalogowane na siebie.
Może tak być.
70 chyba 7 odcinków zrobiłem miesięcznych, comiesięcznych, jeżeli chodzi o podsumowanie miesiąca. Zaprzestałem w tym roku i tak naprawdę tylko jedna osoba spytała się, dlaczego tego nie robię.
A nie robisz już tego?
Nie.
Patrz, nie zauważyłem.
No właśnie. Nikt tego nie zauważył, ale to wymagało naprawdę dużo czasu, bo ja musiałem co najmniej 3 godziny przygotować dane do Excela, wpisywać je z różnych liczników, potem to omawiać przez około 10-15 minut, potem z tego robić 6-minutowy odcinek.
Mhm.
To było czasochłonne, ale stwierdziłem, że to będzie historycznie bardzo fajna sprawa, ale 8 lat wystarczy.
Mhm.
Myślę, że przez 8 lat
Tak, ale wiesz co, to możesz nie robić tych filmów, ale chociaż, bo ty tam wiem, że prowadzisz takiego Excela, w którym zapisujesz te wszelkie dane i chociaż to robić, nie? Że dopisywać do tego
ale 1 500 000 ludzi ma teraz fotowoltaikę w Polsce, niech sobie ktoś inny to robi.
pliku.
A zresztą Tomek Żyłka to robi, Michał na Prąd po Polsce to robi. Także to tak naprawdę już teraz ludzie mają źródła i to było istotne wtedy, kiedy, tak jak ty mówiłeś, ludzie mówili, że nic nie wiadomo, nic nie ma, tylko marketingowcy mieli swoje tabelki, pokazywali, więc chciałem udowadniać ludziom, pokazywać, jak to wygląda naprawdę.
Mhm. No właśnie. Mhm. Bo to się od tego zaczęło, nie?
Zaczęło się od tego, że kupiłem sobie magazyn energii ładowany słońcem, co mi wydawało mi się, że to nie ma prawa działać, ponieważ ta powierzchnia panela fotowoltaicznego jest za mała. No i okazało się, że faktycznie to jest oszukane urządzenie.
Mhm.
Stwierdziłem, że zrobię film, żeby innych ostrzec, żeby nie kupowali takich powerbanków.
Nie działało.
Nie miało szansy działać. I od tego się zaczęło. Potem kupiłem sobie panele fotowoltaiczne normalne, 50-watowe i zrobiłem z tego prostą instalację do oświetlania ogródka. To było takim tematem, patrzcie, fajnie działa, to nie jest to drogie. I pojawiła się fotowoltaika i mniej więcej pół roku później założyłem sobie fotowoltaikę, szukając wcześniej wiarygodnych danych o opłacalności, o produkcji rocznej, takich innych rzeczy, kącie nachylenia, jaki to ma wpływ. Okazało się, że to wszystko jest kompletnie poza danymi, które nie ma tych danych. Więc mówię, dobra, w takim razie ja od dzisiaj będę takie dane zbierał, publikował, dzielił się z ludźmi, żeby te dane już były z wiarygodnego źródła, ponieważ sam sobie mogę zaufać.
Mhm.
No i to było tak przez wiele, wiele lat robione.
A ja powiem tylko jedną rzecz, bo to też Sławek będzie chętnie usłyszy, bo to jest ważne, żebyście napisali, szczególnie bo to będzie na jego kanale, żebyście napisali, jakie treści by was interesowały. No bo wiesz, o co chodzi? Ja wiem, że kanał my trochę robimy też dla siebie, no ale fajnie byłoby robić tak, żeby ludzie też byli zadowoleni z tego, więc napiszcie po prostu, która forma, a może jakaś jeszcze inna forma byłaby fajnym. Wiecie, czego możecie się spodziewać po Sławku, w którym kierunku on lubi to robić i to będzie tym, moim zdaniem takie fajny taki odzew dla ciebie, żeby wiedzieć, w którym kierunku się poruszać. Bo ja lubię się, ja pytam się u siebie bardzo często i wiem, i dlatego na przykład robię te wyjazdy po tych różnych...
No ale zaczynałeś swój kanał od wywiadów z Mizgalskim, bardzo ciekawych, i mimo że pisaliśmy wszyscy, rób dalej, kontynuuj, spotykaj się z nim co najmniej raz na pół roku, przestałeś.
Ty złośliwy jesteś. Przestałem, ale to nie dlatego, że ja nie chciałem się z nim spotykać, tylko on chyba przestał chcieć się ze mną spotykać.
No ale w Polsce jest tylu polityków, że mogłeś kogoś innego na jego miejsce ewentualnie poprosić, zachęcić.
No to trzeba, no to widzisz. Czyli podoba ci się to, tak?
Tak, na twoim się podoba.
Dobra, na twoje życzenie będą politycy.
Wielkie dzięki. Dziękuję wam za wytrzymaliście do końca z nami, bo pewnie było ciężko, ale myślę, że kolejny wywiad za 2 lata będzie lepszy.
No.